Może być. Tia. Kim jesteście? Pracujecie dla Syri. Hey? Dzień dobry, się Blackburn. Kiedy mi wreszcie powiecie, co to się dzieje? 18 godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork. Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dość już dzisiaj. I oto jesteśmy. Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno. Kto to jest? To? To Salomon. A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku? A wy nie? Dlaczego? Bo tak powiedział. Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie, nie wie, co nas interesuje. Chwila. Wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie. Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy. Nie wie, co nas interesuje. Spokojnie. Poczekaj. Chcę pójść tym tropem. Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku, sierżancie. Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy. Jedyne, co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy, jasne? Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Salomonie i PLR? Dziewięć miesięcy temu. Podczas operacji Łamacz Mieczy. Go tell that long tongue liar, go and tell that midnight rider. the rambler, the gambler, the sack never met God's gonna cut him that... Szajbus 1-3, tu dowódca szajbusów. Dwa kilometry do obieży wyjściowej. Odpisz. Przyjąłem. Ej, wy też już kurwa nie wiecie, co my tu robimy? Przestań śpiewać, śpij samą telę! Tak, tylko mówię, jeśli chodzi o PLR, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku. Oni przechodzą przez granice, stary. PLR to kozacy, łapiesz? Większy chodnik ze świetlą futbą. Szajbus 1-3, tu dowódca szajbusów. Sytuacja jest zmienna. Jak najszybciej udajcie się do punktu z Bermego. Tu 1-3, przyjąłem. Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się 20 km stąd. Nie wiem, Montez. Pan, no, panowie, wszyscy wysiadać! Dobra, idziemy! Ja Chyba spóźniliśmy się na imprezkę. Nie porusznik tutaj w prawo. Dzięki! Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się tak ciągle pierdzieli? Ja to jest co nie póknął później. 36 dodać. Po poprawi się nie posługuję. Potem siadasz tutaj, jesteś mirak, mistrza. Panowie, witam. Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki PLR z Iranu. Robi się nieciekawie. Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami. Są nimi żołnierze Pielar. O 9.30 straciliśmy kontakt z oddziałem żmija. Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Spińc, to ta gorsza część miasta. Nie wykluczamy udziału PLR. Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne. Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was. Znajdźcie tych żołnierzy. Bierzemy się za to. Chodźmy! Panowie, jesteśmy w czasie. Poszukajmy tego patrolu. Mamy jakieś dane na temat sił wroga w tej dzielnicy? Spodziewajcie się najgorszego. Identyfikować cele. Co to jest? Szkoła? Kurwa, ciągle zapominam, że tam, skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział. Trzymaj się razem. Rozglądać się. Co to było? Strząs. Jesteśmy jakieś 90 km od linii uskoku. Dla i matkowic weźmiecie drzwi prawej. Idę. Bierz dupę, w troki wleć, Ani jednego cywila. Nie podoba mi się to. Tu tam karate inne. Już kurwa jest. Tak Już, prawda. Dawajmy zobaczyć. Nie uciekaj. Dawaj. Słusznie. Coś pomysłem fajnym. Super efekt. dalej. Nic ci nie jest. Dobrze. Okej. Okay. Jest. RPG na moje 12. Więcej wiatrów. Jest. O nie. Celuję w stronę porkiku. Ostrzegają Zgadza to? Dobra, naprzód. Uwaga na flanki. Mam nadzieję, że tak się nie uda. Ja, ja radę. To kawał twardego sukinsyna. Kolejny z trząb. się, panowie! I wrócę się od osłony do osłony! Nie zatrzymywajcie droga! Przerwajcie! To nie byli miejscowi. Nie mówili paracet. Wygląda na to, że Al-Bashir zaczął eksportować irańskich bojowników. Ja też nie łapię! Chodźmy na ten dach! Szajbus-1-3, tu szajbus. Snajper nadal groźny. Bądźcie ostrożni! O! Tu, kontakt! Już coś widzi? Ja go nie widzę. Kuźwa, to pieprzona pięćdziesiątka! Nie wychylać się! Idziemy od osłony do osłony. Wywabimy go. Gotowi? Dawaj. Idę. Idę. Dobra, teraz. Idę. Idę. Odstrzygamy się krawędzi, jak wychyli głowy do ją, kurwa strzejmy. Zrozumiano. Trzymajcie się ściany. Tak, czekaj, aż będziemy na pozycji. Zachować odstępy. Nie zatrzymywać się! Mów do mnie! Widzisz go? Jest! Jest nasz sniper, dobra, dobra. Druga strona ulicy, 50 metrów w połowie wysokości. Jeźdźmy się o Mam wyrzutnie niepewne. Daj ją blachowi! Kurwa, osłona się sypie! Najlepiej strzelasz. Ja zobaczysz w jest broni na zwalności. się, brachu. Będę cię osłaniać, a ty strzelaj! Uwaga na gazy wylotowe. Przygotować się, 3, 2, 1, orja! Tropienie. W porządku? W porządku. Poszukajmy. Szajbus 1-3, tu sanitariusz. Wyłataliśmy waszego człowieka i możemy dostarczyć go do punktu ewakuacyjnego. Będziecie nas osłaniać? Jasna sprawa. Jaki kierunek? Odbiór. Północna strona. Szajbus 13 na pozycji. Wygląda, że jest czysto. Przyjąłem. Przemieszczamy się. Odbiór. Wypatrujcie wroga. Nasi są tam całkiem odsłonięci. Przyjaciel na poziomie ulicy. Skomaliliśmy się za nami jeden, trzy. Balkony, lewa strona. Brak nad dachu. Centań. Dobra, idziemy. Są następni. Uważajcie na ulicę i dach. Chyba już czysto! Przemieszczamy się! Załatwiony, może się ruszyć! Kurwa, to chyba jakiś zarty! Z koleżką, bez odbioru. Idą do nas, w budynku. Wyjdziemy wreszcie z tego zatranego dachu? Nie możemy wrócić po własnych śladach. Trzeba znaleźć jakąś inną drogę. Tego za daleko. Możemy użyć tego jako mostu. Ramaz, siębrzony harcerzyk. Jeden, Jaki jest Wasz status odbiór? Przejściowe problemy, z którymi się w Zabijamy się. A co będzie, wygra wygra Pialar? Kraj rządzony przez terrorystów to marne rozwiązanie. założyli na Jak Jak ty w ogóle trafiłeś do wielu Sam sobie często zadaję to pytanie. To nasz patrol? Dwóch. Skupcie się. 1, Uważajcie na siebie, bez odbioru. Cholera, coś tu jest, nie tak! E, e, coś znalazłem! No, o nie jest dobrze! Ładunki wemówkowie! Kurwa, Mać, przyciągamy za dużo uwagi. No co jest? Przednicy Muszę tego... wiedzieć, do czego jest podłączony! Blackberry, nic za przewodem, jada! To tylko kolejny strzą, nic strasznego. Jeden z cztery udzieli nam wsparcia. Trzeba tylko przeciąć ten przewód.